Piękna ryba. Powiem Wam, nie wiem, czy on był karmiony kukurydzą, ale na pewno ta <laughs> żółta kijanka mu zasmakowała. Czołem, Wojciech Krzyszczyk, gościu z Haczykowa. Kontynuujemy temat Trout Area i pstrągów tęczowych. Marka Revol Baits i kijanka. To naprawdę wygląda jak niewielka kijaneczka. Szczególnie liczę na ten żółty kolor, bo tęczaki, które były karmione kukurydzą, powinny fajnie na to reagować. Jest rybunka. Oj. Rybkę puszczamy do wody. Jest ryba. Oj, to ładny też. Ojej, <laughs> zobaczcie to, co to jest. <laughs> Kolejna taka pika. O, zobaczcie to. I ta kijaneczka. <laughs> Coś pięknego. Te kijanki <laughs> Revol Baits to jest <coughs> ostatnia z propozycji tego tygodnia Trout Area. Link podsyłam Wam w komentarzu, bo naprawdę warto.